T S sześćdziesiąt K to innowacyjna zagłębiarka Festool na tarczę sto sześćdziesiąt osiem milimetrów. Wyposażono ją w system KickbackStop, bezszczotkowy silnik E C T E C o mocy tysiąc pięćset watów i zaawansowaną elektronikę sterującą z funkcją ochrony antyprzeciążeniowej. W pilarce obroty są stabilizowane i płynnie regulowane elektronicznie w zakresie od trzech tysięcy do sześciu tysięcy ośmiuset na minutę. Ważną funkcją elektroniki jest zabezpieczenie przeciwodrzutowe KickbackStop, zatrzymujące momentalnie tarczę w przypadku jej zaklinowania i podnoszące bezpieczeństwo pracy na najwyższy poziom. O gotowości do działania i stanie funkcji KickbackStop informuje dioda L E D. Funkcję tę można wyłączyć, jeśli jej użycie nie jest wskazane. Ważnymi funkcjami elektroniki są też łagodny rozruch i szybki hamulec tarczy zatrzymujący ją w dwie sekundy po wyłączeniu silnika. Testowana pilarka oferuje największą na rynku głębokość cięcia w segmencie zagłębiarek klasy sto sześćdziesiąt milimetrów. Wynosi ona dla kąta dziewięćdziesięciu stopni maksymalnie sześćdziesiąt siedem milimetrów i sześćdziesiąt dwa milimetry na szynie prowadzącej F S lub F S K. Pilarka ma regulację głębokości cięcia z podziałką i wskaźnikami zagłębienia tarczy dla prowadzenia jej bezpośrednio po materiale i na szynie F S lub F S K. Ogranicznik głębokości cięcia posiada precyzer, który reguluje ten parametr z dokładnością do jednej dziesiątej milimetra. Do ustawienia skosu cięcia służy jego regulacja w zakresie od minus jednego stopnia do czterdziestu siedmiu stopni, wyposażona w dokładną podziałkę kątową. Dla kąta czterdzieści pięć stopni głębokość cięcia wynosi pięćdziesiąt milimetrów. Testowana zagłębiarka została także wyposażona w płaską obudowę, która umożliwia cięcie blisko krawędzi w minimalnej odległości dwunastu milimetrów. Tarcza jest dobrze widoczna przez przezroczyste ruchome okienko. Po prawej i lewej stronie pilarki wykonano oznaczenia początkowego i końcowego punktu cięcia. Istotną, unikalną funkcjonalnością testowanej pilarki jest możliwość cięcia z użyciem szyn prowadzących F S i F S K. Oprócz nich można użyć także prowadnicy równoległej. Aby umożliwić czyste cięcie, w pilarce zastosowano zabezpieczenie przeciwodpryskowe, które podczas montażu nie wymaga wyjęcia przeźroczystego okienka. W zagłębiarce jest też prosty w obsłudze dźwigniowy mechanizm blokady wrzeciona Fast Fix. Dzięki niemu możemy użyć obu rąk do wymiany tarczy. Czynność tę usprawnia możliwość położenia pilarki na lewym boku.
Pilarka ma także obrotowy króciec do zamontowania materiałowego worka na pył lub szczelnego połączenia jej z wężem mobilnego odkurzacza Festool. Do zasilania sprzętu służy odłączalny czterometrowy kabel Plug-it, zaś zaczep pod króćcem eliminuje jego zawadzanie o cięte elementy lub szyny prowadzące. Testy zagłębiarki Festool T S sześćdziesiąt K rozpoczęliśmy od szybkiego cięcia grubych desek dębowych. Podczas drugiej próby równie szybko przecięliśmy te same deski dębowe pod kątem dwadzieścia dwa i pół stopnia. W trzeciej próbie perfekcyjnie czysto przecięliśmy klejoną deskę dębową. Czwarty test pokazał, że zagłębiarka Festool bardzo czysto tnie pod kątem elementy z drewna litego. W piątej próbie zagłębiarka Festool udanie połączyła wysoką efektywność i jakość pracy. Podczas szóstej próby błyskawicznie przecięliśmy legarbank Kiraj z użyciem szyny F S K. W kolejnym teście, wykorzystując szynę F S K, wykonaliśmy czyste i ekspresowe cięcie desek tarasowych. W trakcie próby ósmej szybko i dokładnie z użyciem szyny F S K docięliśmy warstwowe deski podłogowe. W następnym teście sprawnie i czysto przecięliśmy profil aluminiowy. Podczas dziesiątej próby błyskawicznie i bardzo dokładnie docięliśmy płytę gipsowo-cementową. Z kolei w jedenastej próbie precyzyjnie i w ekspresowym tempie przecięliśmy płytę M D F. W dwunastym teście uzyskaliśmy ten sam doskonały rezultat jakościowy w przypadku płyty meblowej. Testy zakończyliśmy sprawnym wykonaniem otworu w płycie meblowej, przy czym do docięcia narożników użyliśmy wyrzynarki Festool P S trzysta E Q. Naszym zdaniem Festool T S sześćdziesiąt K dla zagłębiarek klasy sto sześćdziesiąt milimetrów wyznacza nowe standardy parametrów cięcia, jak też jego jakości, efektywności i bezpieczeństwa. Jest to więc sprzęt z najwyższej półki jakościowej, zawierający sporą dawkę innowacji i spełniający najwyższe wymagania profesjonalistów.